25 grudnia w wieku 54 lat zmarł Krzysztof Szkudlarek, wieloletni burmistrz gminy i miasta Witkowo, który sprawował tę funkcję od 1994 roku. Krzysztof Szkudlarek urodził się 23 października 1961 roku w Poznaniu. Ukończył studia na Akademii Rolniczej, a także studia podyplomowe na Akademii Ekonomicznej. W latach 1994-2002 był radnym Rady Miejskiej w Witkowie. Od 1994 roku burmistrzem. Ponadto należał do Koła Łowieckiego Krzyżówka 99, OSP i LOK Witkowo. Za aktywną działalność otrzymał wiele wyróżnień, m.in. srebrny medal za zasługi dla obronności kraju, odznakę honorową PCK drugiego stopnia, tytuł Europejczyka roku 2005 w kategorii gospodarz gminy, miasta i regionu. Od kilku lat zmagał się z chorobą nerek, chociaż nie dawał tego po sobie poznać. Wciąż był aktywny zawodowo. Z pracownikami spotkał się jeszcze 22 grudnia na wspólnej wigilii. Zmarł 25 grudnia o 6 rano w gnieźnieńskim szpitalu. Pozostawił żonę i dwoje dzieci.